Życie jest czadowe. Wszystko takie jest, gdy drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Gdy instrukcję dobrze znasz.
Zawsze wrzucaj kierunkowskaz. Synchroniczna koperta? Tak! Oddaj pranie do południa. Przeczytaj gazetę. Uśmiechaj się szczerze. Zawsze dopinguj miejscową drużynę. Odwzajemniaj komplementy. Ładnie wyglądacie. I w klocki drogą kawę.
Proszę bardzo, 37 dolarów.
<laughs> Ale czas!
Życie jest czadowe.
Chłopaki, oglądaliście wczoraj Gdzie moje gacie?
Odcinek sezonu w Życie jest czadowe. Wszystko takie jest, gdy drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Gdy instrukcję dobrze znasz.
Zawsze wrzucaj kierunkowskaz. Synchroniczna koperta? Tak! Oddaj pranie do południa. Przeczytaj gazetę. Uśmiechaj się szczerze. Zawsze dopinguj miejscową drużynę. Odwzajemniaj komplementy. Ładnie wyglądacie. I w klocki drogą kawę.
Proszę bardzo, 37 dolarów.
<laughs> Ale czas!
Życie jest czadowe.
Chłopaki, oglądaliście wczoraj Gdzie moje gacie?
Odcinek sezonu w Życie jest czadowe. Wszystko takie jest, gdy drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Gdy instrukcję dobrze znasz.
Zawsze wrzucaj kierunkowskaz. Synchroniczna koperta? Tak! Oddaj pranie do południa. Przeczytaj gazetę. Uśmiechaj się szczerze. Zawsze dopinguj miejscową drużynę. Odwzajemniaj komplementy. Ładnie wyglądacie. I w klocki drogą kawę.
Proszę bardzo, 37 dolarów.
<laughs> Ale czas!
Życie jest czadowe.
Chłopaki, oglądaliście wczoraj Gdzie moje gacie?
Odcinek sezonu w Życie jest czadowe. Wszystko takie jest, gdy drużynę swą masz. Życie jest czadowe. Gdy instrukcję dobrze znasz.
Zawsze wrzucaj kierunkowskaz. Synchroniczna koperta.